Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Przyjęcie protokołów z drugiej, trzeciej i czwartej sesji Rady Gminy. Była możliwość zapoznania się z tymi dokumentami, znajdowały się w biurze Rady. Czy są uwagi do protokołu? Proszę, pan radny Andrzej Górecki.
Przepraszam, bo nie ma tutaj tego jednego mikrofonu. Panie Przewodniczący, ja dwa razy pisałem maila do biura obsługi, jeszcze chyba jak była pani Katarzyna. I mam tylko jedno pytanie, jeżeli pan ma ten protokół, bo my w ogóle w wersji papierowej nie dostaliśmy tego. Rozumiem, że on chyba nie będzie nigdy w wersji papierowej dostarczany, prawda?
Jeżeli jest taka potrzeba, możemy go, ale on z reguły jest procedowany aż do momentu samej sesji, także jeżeli ktoś się naprawdę interesuje, tak jak ja, pan Ostrzyżek, pani Ania, zawsze korzystamy, mam przed sobą, sam sobie wydrukowałem w domu, także nie widzę problemu.
Ale to nie o to mi chodzi, panie przewodniczący.
O co chodzi?
Czy rozumiem, że ktoś tam ma dzisiaj na ten protokół? Chodzi mi o protokół trzeci, w punkcie szóstym, dwa ostatnie zdania.
Trzeciej sesji, tak?
Trzeciej sesji, tak. Dla mnie jest to niezrozumiałe i chciałbym to, szkoda, że wcześniej panu o tym nie powiedziałem, ale myślałem, że jeżeli tam dwa razy wysłałem e-mail, to jak gdyby będzie to wyjaśnione. Wydaje mi się, że no, dla mnie jest to niezrozumiałe i chyba, że to już zostało poprawione, ale ja nic o tym nie wiem. Jeżeli mógłby pan przytoczyć te dwa ostatnie zdania w punkcie szóstym z trzeciego protokołu.
Dwa ostatnie zdania. Szóste. To jest tu. Uchwała w sprawie zamiaru i przyczynach likwidacji instytucji kultury o nazwie Gminny Ośrodek Kultury w Raszynie. Odbyła się dyskusja w głównej mierze dotycząca sposobu powoływania dyrektora Centrum Kultury, konieczności likwidacji GOK, zatrudnienia obecnych pracowników GOK. Między innymi pan Sławomir Ostrzyżek zaapelował, aby na tej sali padły zapewnienia zarówno ze strony wójta, które tak naprawdę już to uczynił we wcześniejszych swoich wypowiedziach, jak i ze strony Rady Gminy, że wszyscy obecni pracownicy GOK będą mieli pierwszeństwo w przyjmowaniu do pracy w CKR, o ile tylko wyrażą taką wolę. Wniosek formalnie nie był głosowany, ale zarówno radni, jak i wójt w swoich wypowiedziach takiego zapewnienia udzielili. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja nie słyszałem, żeby radni zapewniali o tym, że pracownicy będą...
Co to jest, nie zrozumieć szefu?
Ja nie wiem, proszę mi to wytłumaczyć, bo ja nic takiego nie mówiłem, że zapewnię, że pracownicy będą przyjęci. Ja chciałem to wcześniej wyjaśnić i to tylko rozumiem, że to jest jakaś taka zbitka, która chyba no, nie ma potwierdzenia w rzeczywistości. No jak radni mówili...
Ja mogę rozumieć to w ten sposób, że w czasie dyskusji, która momentami była dosyć emocjonalna, radni bez używania mikrofonu mówili, że tak, takie zapewnienia dają, tak? Jeżeli powiedzą to dwie osoby, występuje liczba mnoga, panie radny, także to może o to chodzi. Tak to mogę czytać.
Ale czy radny może zapewnić? No proszę sobie to jakoś tak...
Znaczy ja tylko używam tego, co jest zawarte w tekście. Radny no, nie może zapewnić kogoś, że będzie mógł pracować, po prostu na to mu pracy nie przewiduje, nie pozwala jakby przepisy prawa, ale mogły takie paść słowa z ust rady intencyjne, że zapewniają o tym, że ci pracownicy znajdą zatrudnienie w CKS-ie.
Albo nie pracować, no tak. Panie Przewodniczący, dziękuję bardzo za wyjaśnienie. Nie mam już więcej pytań w tym
Dziękuję bardzo. Czy uwagi pan Andrzej miał do protokołu z trzeciej sesji Rady Gminy? Czy są uwagi do drugiego protokołu drugiej sesji Rady Gminy i do protokołu czwartej sesji Rady Gminy? Słucham. To ja pozwolę sobie w wersji oryginalnej przygotowanej przez panią Katarzynę było zdanie dosyć niezrozumiałe. Ja pozwoliłem sobie zmienić tą wersję zdania. Niestety miałem w swoim komputerze na czerwono zakreślone, a wydrukowała mi się teraz na czarno, bo to monochromatyczna drukarka niestety i mało widzę, ale temat dotyczył tego wypowiedzi mojej dotyczącej dyskusji z panią Agatą Kura, która poprosiła i o wyjaśnienie, dlaczego nie odczytałem na poprzedniej sesji Rady Gminy pism skierowanych do Biura Rady. Ja powiedziałem, że to było podjęte przez Radę Gminy jako głosowanie, a jednocześnie poprosiłem panią Agatę, żeby na tej sesji, jeżeli nie będzie problemu, tych pism odczytać. Pani Agata jakby nie wyraziła zgody, poprosiła, żebym ja to odczytał, ale odczytała to pani Ani. Także to tyle w kwestii poprawki tego protokołu. Jednocześnie też była uwaga pana radnego Sławomira Ostrzyżka. Chodziło o kwestię wypowiedzi pana wójta dotyczącej powołania instytucji kultury i ta wypowiedź wójta została odczytana w zapisie, który był w biurze Rady dostępny i uzupełniona w tym protokole. To tyle. Nie będę go przytaczał. Jest dostępny w protokole. Jeszcze są uwagi do protokołów. Jeżeli nie, to przystąpimy do głosowania. Będziemy głosowali pojedynczo te protokoły. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z drugiej sesji Rady Gminy? Proszę o podniesienie ręki. Widzę, że chyba jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał, nie widzę. Muszę takie pytania zadać, bo taka jest procedura. Przechodzimy do głosowania protokołu z trzeciej sesji Rady Gminy. Kto jest za przyjęciem protokołu trzeciej sesji Rady Gminy? Proszę o podniesienie ręki. Proszę liczyć.
Niby 19 na razie mamy. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? No, kto nie brał udziału w głosowaniu?
Kto nie brał udziału w głosowaniu?
Jedna osoba nie brała udziału w głosowaniu, pan Andrzej Górecki. Proszę zapisać, że tak, tą osobą, która nie brała udziału w głosowaniu, był pan Andrzej Górecki.
Imiennie, dobrze?
Przechodzimy do przyjęcia protokołu z czwartej sesji Rady Gminy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu czwartej sesji Rady Gminy, proszę o podniesienie ręki. To mi się wydaje jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Nie widzę.
Czwarta sesja, tak?
Czwarta sesja Rady Gminy, dokładnie tak. Dziękuję bardzo.